No i lecimy dalej. Lecimy dalej z wagą, wagą, wagą. Co dla wagi w sierpniu? Waga w sierpniu. Miesiąc dla wagi sierpień. Co dla wagi jest wyzwaniem i jaka rada jest dla wag? Miesiąc dla wag. No, słuchajcie, wyzwanie i rada. Tobie ewidentnie, droga wago, pokazuje się odpocznij, tak? A więc nie bierz zbyt dużo na siebie, jeżeli chodzi o panikę, czy obowiązki, czy jakieś kwestie, które być może cię dociążają lub przerażają. Nie wszystko, co jest ciężarem wygenerowanym gdzieś, nawet z perspektywy po prostu obowiązków codzienności, musi takim być. Karta cię zachęca do tego, żebyś po pierwsze odpoczęła, żebyś albo wzięła urlop, albo na pewno skoncentrowała się na tym, co jest ponownym wglądem w sytuację, a więc być może trochę przerachowaniem tego, co priorytetem twoim w codzienności jest, kto jest tym priorytetem i na czym się skupiasz, lub no właśnie, gdzie ucieka twoja uwaga, bo za uwagą idą działania i czyny, jak dużo to od ciebie wymaga siłowości, czy w ogóle musi, a, i czy aż tyle jest ci potrzebne, w cudzysłowie, do tego szczęścia, które niekiedy bywa trochę troską lub kłopotem. W innej interpretacji karty do ciebie mówią: weź na luz, weź na luz. Naprawdę postaraj się nie patrzeć na życie czy na sytuację w tak um, przyciężkawy sposób i w ogóle odpuść to, co gdzieś takie być może i ciężkie, i siłowe, i czasami dociążające. Nie rozwijam dzisiaj tych myśli, ale tobie powiem tylko tyle, że gdzie inni próbują cię dociążyć lub pewne sytuacje wydają się takie właśnie mozolne, to nie jest być może twoja bajka, to być może nie jest gdzieś twój kierunek i tym samym nie powinna być może w tę stronę uciekać twoja atencja, aby nie karmić tego, co samej tobie być może wyrządzać może krzywdę. Trzymaj się, do zobaczenia. I zapraszam Skorpiony.